Cześć, tu I T D Collection, Sylwia Jankowska-Muszelska. Zapraszam na nasze nowości na papierze do decoupage i do scrapbookingu. Kochani, co prawda za oknem u nas pełnia lata jeszcze, natomiast kalendarz już mówi o zbliżającej się wkrótce jesieni oraz zimie. Nie mogło więc zabraknąć wieńców roślinnych, zarówno tych już bożonarodzeniowych, jak i jeszcze jesiennych. A ponieważ forma bardzo wdzięczna, to powstało ich sporo. Mamy więc zarówno cztery zestawy R S M w kwadracie na papierze ryżowym, dwa takie bardziej bożonarodzeniowe i dwa jesienne, ale też cztery arkusze do scrapbookingu oraz aż czternaście pojedynczych arkuszy papieru do decoupage zarówno w formacie A cztery, jak i A trzy. Najpierw zaprezentuję pojedyncze grafiki na kwadratach w zestawach R S M. Nazwa wieniec pochodzi ze staroangielskiego i oznacza opaskę, a sama forma to zestaw kwiatów, liści, owoców, gałązek lub innych materiałów, który jest skonstruowany tak, by tworzył okrąg. Wieńce związane były z różnymi kulturami i praktykami religijnymi jeszcze z czasów starożytnych. Najczęściej wiecznie zielone gałęzie skręcano razem w okrąg i wieszano w domach zimą, aby symbolizować cykl pór roku niezmiennie po sobie następujących. Ikonografia samych wieńców sięga z czasów starożytnych w południowej Europie. Można je zobaczyć na biżuterii etruskiej, wykonanej ze złota lub innych metali szlachetnych. Wieńce też pojawiają się na etruskich medalionach. Rośliny, z których te wieńce były wykonane, to bluszcz, dąb, liście oliwne, mirt, laur, pszenica i winorośl. Wieńce były noszone jako korony przez etruskich władców i zwyczaj ten przyjął się zarówno w starożytnej Grecji, jak i Rzymie. Najbardziej znanym był wieniec laurowy, który symbolizował zwycięstwo, status oraz wielkie osiągnięcia.
To właśnie w nim najczęściej ukazywany jest też sam Cezar. Na przykład taki właśnie jego wizerunek znalazłam też na siedemnastowiecznych kaflach z pieca, który znajdował się w dworze obronnym w Modliszewicach koło Końskich w Polsce. Ot, taka ciekawostka. Ale w świecie grecko-rzymskim wieńce były używane też jako ozdoby, które mogły reprezentować zawód, rangę, osiągnięcia i status danej osoby. Wieńce laurowe jako symbol zwycięstwa były używane do koronowania sportowców na starożytnych igrzyskach olimpijskich. A po dziś dzień studenci włoskich uczelni zakładają je na zakończenie nauki jako la corona di laurea. Sam wieniec, już nie tylko ten laurowy, przetrwał w swojej formie do dzisiaj i nadal jest wykorzystywany podczas doniosłych uroczystych wydarzeń w wielu kulturach na całym świecie. Ale chyba najbardziej obecnie popularna forma wieńca to ozdoba domowa, najczęściej jako dekoracja adwentowa lub bożonarodzeniowa. U nas w dwóch ostatnich zestawach wykorzystaliśmy jesienne liście drzew i krzewów. Tak się prezentują nasze wieńce. Tu również na pojedynczych arkuszach papieru ryżowego pokażę je na przykładzie formatu A trzy. Tym razem każdy z wieńców doczekał się też większej formy. Tradycja wieńców bożonarodzeniowych jest ściśle związana z praktyką wieńca adwentowego. To chrześcijańska tradycja, która symbolizuje przejście czterech tygodni adwentu w kalendarzu liturgicznym Kościoła Zachodniego. Jest to tradycyjnie praktyka luterańska, choć rozprzestrzeniła się na wiele innych wyznań chrześcijańskich. Okrągły kształt wieńca adwentowego symbolizuje życie wieczne i niekończącą się miłość Boga. A tradycyjnie składa się z wiecznie zielonych gałązek, symbolizujących życie wieczne, i z czterech świec, które zapalało się w każdą rozpoczynającą się niedzielę Adwentu jako symbol upływającego czasu. Ale ponieważ to przede wszystkim piękna forma ozdobna, przyjęła się również niezależnie od wyznania i tradycji. Na naszych papierach występuje głównie jako forma pięknej dekoracji. Tu również zebrane wszystkie wieńce na dwóch arkuszach. Pierwszy bardziej bożonarodzeniowy, a drugi jesienny. Na koniec jeszcze pokażę cztery arkusze papieru do scrapbookingu. Wieńców nie mogło tu również zabraknąć. Zarówno większe, jak i mniejsze formy. Tu także te bardziej zimowe i bardziej jesienne, zebrane oddzielnie.
Jak Wam się podoba forma wieńca na naszych papierach? Na Wasze opinie i komentarze czekamy trzy dni, a po tym czasie wybierzemy trzy osoby, do których wyślemy nasze najnowsze wzory. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie od całego I T D Collection. Cześć!